Hej, tutaj Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na kolejny smart domowy odcinek, a konkretnie o takim smart zamku do drzwi. Lecimy! Taki oto zamek od tedee, czyli marki Gerdy, dostałem do testów. Oczywiście oprócz tego, że ma swoją apkę, to działa również z Apple'owym HomeKitem. Ale od początku, aby dobrze wybrać zamek oraz wkładkę, wchodzimy na stronę Gerdy, link oczywiście znajdziecie w opisie i macie tam szybki przewodnik, jak dobrać odpowiednią wkładkę do Waszych drzwi, a do tego będziecie potrzebować jedynie miarki. Po odpowiedniej konfiguracji kurier powinien zapukać do Waszych drzwi i wręczyć Wam coś, co wygląda mniej więcej tak. Pudełko z samym zamkiem, kluczem i instrukcją, kablem do ładowania z magnetyczną wtyczką, dzięki czemu przy ładowaniu, kiedy niechcący otworzymy lub zamkniemy zamek, to nic się nie uszkodzi, a jedynie odepnie się kabel. Drugie pudełko z wcześniej wymierzoną na stronie wkładką oraz kluczami do niej i trzecie z bramką, która ma ciekawą wtyczkę jak do starszych iPhone'ów, co w sumie może się przydać, jeżeli będziemy chcieli ją podłączyć jakoś inaczej, na przykład na przedłużaczu USB. Pierwszy i chyba jedyny minus, jaki tutaj widzę, to złącze micro USB. Zamek trzeba co jakiś czas ładować, właśnie kablem, czy to z gniazdka, czy z powerbanka, i USB-C byłoby tu zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. Sam zamek, chyba aluminiowo-plastikowy, sprawia wrażenie dosyć solidnego, a docelowo, kiedy wkładka już będzie w drzwiach, to zamek wystarczy przyłożyć i dokręcić dołączonym kluczem. Samą wkładkę powinniśmy prosto wymienić jedną śrubą zamku po otworzeniu drzwi. Odkręcamy, wyciągamy starą wkładkę i wkładamy nową i z powrotem przykręcamy śrubę. Jeżeli dobrze wymierzyliśmy wkładkę, to powinna pasować idealnie, wystając jakieś pół centymetra z drzwi po obu stronach. Przyznam, że dla mnie do tej pory wymiana takiej wkładki to była czarna magia, ale na szczęście pomógł mi tata, ale jeśli nie chcecie się za to brać sami, to również na stronie można zamówić montaż całego zamka. Ok, zamek włożony. Konfiguracja również jest banalnie prosta. Tutaj w moim przypadku posłużę się iPhone'em i w App Store mamy apkę tedee, gdzie dodajemy zamek według instrukcji, skanujemy dołączony do pudełka kod, a potem apka dalej mówi nam, co mamy zrobić, czyli po prostu zaprogramować zamek, manualnie przekręcając go do pozycji otwartej oraz do pozycji zamkniętej i wtedy zamek będzie wiedział, ile ma zrobić obrotów, aby w pełni zamknąć lub otworzyć drzwi. I tyle. Zamek już można sterować z apki. Menu jest banalnie proste, mamy narysowany zamek z jego statusem i zależnie od tego, czy jest otwarty lub zamknięty, to mamy odpowiednią ikonkę. A pod spodem oczywiście dwa przyciski do otwierania i do zamykania zamka. Aby móc zamkiem sterować zdalnie z obojętnego jakiego miejsca na świecie, potrzebujemy jeszcze właśnie bramki, która połączy zamek z siecią Wi-Fi. Wpinamy ją do prądu i tak samo jak z zamkiem dodajemy do apki, skanując kod który również był w drugim pudełku i po chwili już mamy wszystko połączone w apce. Możemy wyłączyć Wi-Fi na telefonie i zamek dalej będzie działał, niezależnie czy jesteśmy w domu, czy na wakacjach w Tokio. W apce możemy również nadać komuś dostęp do tego zamka, aby mógł sobie go używać na swoim telefonie i zależnie kto to jest, współdomownik czy gość, nadajemy odpowiednie dostępy. Opcji jest całkiem dużo, mamy na przykład dostęp tymczasowy, wybrane dni czy godziny. Po prawej mamy jeszcze historię zdarzeń, gdzie zobaczymy, kiedy zamek był otwierany czy zamykany, a na środku ustawienia, gdzie możemy sprawdzić na przykład stan baterii. U mnie w około miesiąc zeszło niecałe 10%, więc myślę, że ładowanie około raz na rok jest całkiem prawdopodobne. A i przy okazji, jeżeli zapomnicie go naładować, to zamek oczywiście działa też manualnie, jak każdy inny zamek. Nie mamy tutaj więc żadnego problemu, a podejrzewam też, że jeśli stan naładowania będzie niski, to apka też wyśle nam odpowiednie powiadomienie, by go naładować. Dalej mamy jeszcze funkcję, aby zamek automatycznie się zamykał, jeżeli będzie otwarty lub na przykład przekręcony nie do końca. Opcję automatycznego otwierania, jeżeli będziemy w zasięgu Bluetooth zamka. Ja to mam akurat wyłączone. Opcje dla zamków, które nie mają klamki od strony wchodzenia do domu. Guzik opóźnionego blokowania. Kolejna świetna funkcja, której używam w sumie codziennie. Jak wspomniałem wcześniej, biała płytka z diodą na zamku jest również fizycznym przyciskiem, po którego kliknięciu zamek się przekręci, otwierając go lub zamykając. To już jest szczyt lenistwa i tej funkcji akurat nie używam, bo jeżeli jestem już bardzo blisko zamka, to po prostu przekręcam go ręcznie, prawdopodobnie wydłużając też jego czas pracy na baterii. Ale wróćmy do tej genialnej funkcji, której używam praktycznie codziennie, kiedy wychodzę z domu, a mianowicie zamykanie z opóźnieniem. Przytrzymujemy przycisk na zamku, aż dioda zaświeci się na niebiesko i wtedy zamek zamknie się z 5-sekundowym opóźnieniem. Wystarczająco dużo, aby wyjść z domu i zamek wtedy zamknie za nami drzwi. Czas można też oczywiście zmienić w apce. Świetne rozwiązanie. Niżej mamy jeszcze kalibrację, jeżeli coś by było nie tak i trzeba by było jeszcze raz skalibrować zamek. Osobiście tego nie używałem, bo zamek skalibrował się za pierwszym razem. Powiadomienia o otwarciu lub zamknięciu zamka. I najważniejsze, czyli HomeKit. Zamek wspiera HomeKit oraz Apple'ową aplikację Dom, więc w kilku przyciskach, nawet bez skanowania kodu, jest widoczny w apce Dom na iPhone'ie, iPadzie, Macu, naszym zegarku i tak dalej. I widać go razem z resztą akcesoriów i działa też z automatyzacjami oraz komendami głosowymi przez Siri. Wystarczy oczywiście, że powiemy Siri, lock the front door. Siri wtedy zrobi za nas robotę i zamknie lub otworzy zamek, a jeżeli nie jesteśmy pewni, czy na pewno zamknęliśmy zamek i nie chcemy wstawać do drzwi, to możemy się jej po prostu zapytać, czy zamek jest otwarty lub zamknięty. Działają też automatyzacje. Ja sobie ustawiłem z kolei taką, że kiedy wracam do domu, to na podstawie lokalizacji apka Dom, kiedy już dojeżdżam do domu, pyta się, czy otworzyć zamek. Powiadomienie pokazuje mi się na iPhone'ie czy zegarku i wystarczy, że potwierdzę przyciskiem, aby zamek się otworzył. Zanim dojdę z auta do drzwi, to ten jest już otwarty i tylko chwytam klamkę i wchodzę. Tutaj ten krok z kliknięciem potwierdzającym jest niezbędny, bo jednak chodzi tutaj o zamek do drzwi, czyli o nasze bezpieczeństwo. I gdybym zrobił taką samą automatyzację na na przykład zapalenie światła, to oczywiście nie musiałbym tego potwierdzać, bo zapalenie czy zgaszenie światła nie jest bezpośrednio związane z naszym bezpieczeństwem. Bardzo sprytne i bardzo bezpieczne rozwiązanie ze strony Apple. Czy zamek chodzi głośno? Moim zdaniem nie, ale też to zależy od tego, jakie mamy drzwi. Te są dosyć masywne, więc ten dźwięk się tłumi i z kilku metrów już go praktycznie nie słychać. To tyle. Jest to w sumie mój pierwszy kontakt z takim smart zamkiem do drzwi. Wcześniej nie brałem w ogóle pod uwagę, by coś takiego kupić, ale od pierwszych chwil, kiedy go mam, jestem zachwycony i serio polecam każdemu takie rozwiązanie. Ma HomeKit, działa też manualnie i ta funkcja domykania drzwi po wyjściu bardzo mnie przekonały. Na stronie Gerdy znajdziecie cały konfigurator. Koszt takiego zestawu to 2150 zł, więc nie jest to najtańsze rozwiązanie, ale z drugiej strony jest to też zamek Gerdy. Zamek jest również dostępny w czarnym kolorze, a dokupić możemy również pinpada, aby zamek z zewnątrz otwierać pinem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tego zamka, to oczywiście piszcie w komentarzach. Z kolei jeżeli podobał Wam się ten film, to bardzo proszę kliknijcie łapę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to teraz, wbij tego suba, aby nie przegapić nowych filmów i widzimy się w następnym. Dzięki, hej!